Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. E, dzisiaj zajmiemy się wymianą błotnika w Passacie. E, nasz jest troszkę dziurawy, jak to w Passatach się zdarza i nie tylko w grupie, myślę całej grupie V A G. Jest to dość popularny problem, także dzisiaj będziemy to wymieniać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam Was do obejrzenia, zapraszam nowych widzów do subskrypcji, wszystkich zapraszam do komentarza. No i nie przedłużając, lecimy z tematem. Oto nasz błotniczek dziurawy po próbie naprawy. Tutaj w dole to samo. Dobra, także musimy go zdjąć. No i założyć po prostu nowy, bo tutaj już uratować tego się po prostu nie da. Także co trzeba odkręcić? Na pewno trzeba odkręcić nadkole. To się trzyma tutaj, tutaj. Trzeba odkręcić tą listwę dekoracyjną. Pomimo tego, że odkręcamy z tej strony, musimy ją po całości, ja tak myślę, chociażby do połowy odkręcić, żeby dało się ją opuścić, żeby dojść, bo tutaj mamy dwa punkty mocowania. Odkręcamy tutaj górę, ja już sobie odkręciłem. Odkręcamy tutaj od tego spornika, to od spodu, dwie. I jeszcze mamy tutaj od strony drzwi raz. I tutaj mamy od środka, jak się zdejmie taką osłonę dekoracyjną, to tutaj mamy jeszcze od środka jedną. I błotniczek będziemy mieli zdjęty. Więc lecimy z tematem.
Mam już wszędzie podkręcane. Błotnik już jest luźny, więc go powoli wyciągam. Gdzieś tu jeszcze się haczy. Powolutku, żeby nic tu nie pouszkadzać.
Ściągamy. No, opa. No i błotniczek mamy zdjęty. No cóż, w tym filmie to byłoby tyle. Błotnik mamy wymieniony. Tak prezentuje się nasz stary. Trochę dziurawy. Także tak to wygląda. Miejsce korozji jak zawsze te same. Tu na dole i tutaj. Jest to spowodowane wszystko tym, że jak sami zobaczycie, no, tutaj w tym miejscu oraz tutaj w tym miejscu jest wstawiona gąbka, która niby ma powodować e, antywibrację, mi się wydaje, to antywibracyjna albo coś w tym rodzaju. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje. Jeśli ktoś wie dokładnie, jak to jest, to dajcie znać w komentarzu, jak to się nazywa. W tym momencie tej gąbki już nie wkładałem. Zobaczę, pojeżdżę, ale mi się wydaje, że pod względem komfortu jazdy samochodem nic się za więcej nie zmieni, więc myślę, że wydaje, że te tak naprawdę te usztywnienia są niepotrzebne. One tylko powodują więcej problemów niż, e, niż e, dają korzyści. Także u mnie to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Zapraszam wszystkich do subskrypcji i do komentarza. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się. Do następnego. Hej!